Janów Lubelski i Kraśnik znalazły się na tegorocznej wiosennej trasie słuchobusu. siódmego czerwca wszyscy zainteresowani mogli skorzystać z bezpłatnych badań słuchu. Badania odbywały się na rynku naszego miasta.
Akcja, która organizowana jest od kilku lat, w tym roku przebiegała pod hasłem Pokonaj ubytek słuchu.
Badanie słuchu jest naprawdę proste. Pacjent dostaje na uszy słuchawki, przez które słyszy dźwięki i sygnalizuje, że słyszy dźwięk o danej częstotliwości.
Słuchobus na kraśnickim rynku stacjonował od godziny dziewiątej do piętnastej. W tym czasie wszyscy zainteresowani mogli się przebadać. Mieszkańcy doceniają rolę takich badań i chętnie biorą w nich udział. Czy pierwszy raz Pani korzystała z takiego badania?
Nie, nie, ja już y, jakieś parę lat temu miałam takie badanie. No i teraz znowu chciałam się zobaczyć po prostu.
Akcja będzie kontynuowana. Możliwe, że słuchobus pojawi się w Kraśniku już jesienią.